Jak mieszka Wam się w Waszym nowym domu?
E, fajnie, chociaż e, no ja l- teraz stać mogę, ale z siedzeniem jest gorzej, bo miałam pięć dni temu taki mały wypadeczek. E, no spadłam ze schodów, bo mamy dwupoziomowe mieszkanie i oczywiście malutka była na dole, zapłakała. No i, i boli, boli, że tak powiem, kość ogonowa boli.
Ale rozumiem, że na szczęście wszystko jest okej.
Ale jak to idealna mama, trzymając mleko, mleko nie wypadło, sama się potukła, ale butelka wytrzymała.
Ale rozumiem, że nie musiałaś konsultować e, swojego zdrowia po tym wypadku z lekarzem, czy jednak e, była jakaś porada albo chociaż teleporada?
No ja od razu zadzwoniłam na pogotowie, bo to naprawdę bolało. Jacek mówi, dzwoń na pogotowie, ale pogotowie powiedział, że e, nie przyjedzie, bo z kością ogonową to i tak się za dużo nie da zrobić, więc jak mam ochotę, mogę iść do lekarza i sobie <laughs> sprawdzić.
To jak się teraz leczysz?
E, No tak naprawdę no byłam u fizjoterapeuty i pracujemy, ale no to musi po prostu się tam wszystko zagoić.